Witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym przedstawię Wam zmyślne urządzonko od TP-Linka, mianowicie Powerline WiFi Kit. Dokładny model TL-WPA4220. Jest to zmyślne urządzonko, którego głównym zadaniem jest doprowadzenie internetu w części naszego domu, być może biura, być może sklepu, gdzie ten internet nie dociera. A robimy to przy użyciu gniazdka prądowego, gniazdek właściwie prądowych, doprowadzamy internet do miejsca, w którym zakres internetu kończy się lub chcemy poszerzyć ten zakres przy użyciu chociażby takich urządzeń. Jak to zrobić? Za chwilkę Wam o tym oczywiście opowiem, a póki co przejdźmy do unboxingu, który pokażę Wam, co w takim składzie się znajduje. Oczywiście opakowanie wskazuje nam wszelkie zalety urządzenia, które możemy odczytać już w sumie na samym opakowaniu. Pokazuje nam, na jakiej płaszczyźnie to działa. Mianowicie wpinamy urządzenie do internetu i w części, do której chcemy doprowadzić, wkładamy to urządzonko w drugim elemencie do gniazdka w tym krańcowym elemencie naszej sieci. Tak jak widzicie, tutaj urządzenia są dwa. Jedno, które podłączymy do routera przy użyciu kabla lanowego sieciowego, drugie natomiast włożymy do gniazdka finalnie, gdzie ten internet w naszym domu nie dociera. Wówczas będziemy mieli dostęp do internetu bezprzewodowego, jak również dwa wyjścia lanowe, czyli na przykład podłączenie Smart TV lub podłączenie dekodera. Nie wiem, każde urządzenie, które ma możliwość również podłączenia kabla lanowego. Co mamy w zestawie? W zestawie typowa papierologia, oczywiście instrukcja, no nie uraczymy instrukcji w języku polskim, w tej wersji akurat, szybki start, no i urządzonka, o których Wam mówiłem. Dwa urządzenia, jedno, które będziemy montowali przy routerze, podłączymy je jednym kablem lanowym, no będziemy musieli w routerze zająć jedno gniazdo lanowe, im szybsze, tym lepsze. No i drugie urządzenie, które ma opcję oczywiście obsługi Wi-Fi, podłączymy w finalnym naszym miejscu. Tak jak mówiłem, dwa wyjścia lanowe, oprócz tego opcja restartu, jak również opcja parowania, czyli w momencie, kiedy te urządzenia już zasilimy prądem, podłączymy w sposób właściwy, parujemy je ze sobą przy użyciu tak naprawdę dwóch przycisków, one w sieci naszej prądowej. Mówię to tak w sumie na chłopski rozum trochę, żeby każdy, kto nawet nie jest jakimś wybitnym sieciowcem, wiedział, o co chodzi, a sam sposób podłączenia, uwierzcie mi, jest mocno zautomatyzowany. Podłączamy do prądu i tak naprawdę niemal z automatu to działa. W dolnej części urządzenia końcowego mamy zapisane loginy i hasła do naszej sieci.
która będzie automatycznie aktywowała się w tym końcowym miejscu. Oczywiście możemy to zmienić, czyli samo hasło z fabrycznego, jak i nazwę sieci. Urządzenie, to co mówiłem, podłączamy, pierwsze urządzenie podłączamy do gniazdka i drugim końcem kabla do routera. Dzięki temu mamy już sygnał dostarczony do urządzenia. Dioda po chwili zapala się światłem ciągłym, mówiącym o tym, że mamy już internet. Ja teraz mykam do góry, podłączam w końcowym pokoju, w którym będę korzystał, czy też będę chciał zasilić internetem pomieszczenia, czy też w sposób lanowy, czy tak jak wspominałem, w sposób Wi-Fi. Tak jak widzicie, urządzenia bardzo ładnie się zesparowały. To, co wspominałem chwilę temu, pod jednym z urządzeń jest zapisane hasło SIT TP-Link, czyli nazwa sieci, która będzie nam się pojawiała. Oczywiście możemy ją zmienić, zesparować tak, żeby była taka sama jak główny router, ale fabrycznie mamy tutaj nazwę tej sieci i hasło do tej sieci. Jako ciekawostkę muszę Wam powiedzieć, że oprócz tego, że oczywiście wystarczy w tej chwili już wpisać i połączyć się z tą siecią i mamy internet, ja jeszcze Wam pokażę dodatkowo, jak wejść w ustawienia tego urządzenia, żeby dokonać takowych zmian. Mianowicie, jeżeli ktoś jest bardziej zaawansowany, wystarczy jak wejdzie na swój router i tam będzie nowe urządzenie z określonym adresem IP. Ja tak na przykład mam, lub poprzez na przykład podłączenie bezpośrednio tego urządzenia do swojego komputera, tego finalnego, i wówczas z komendy cmd ipconfig wypingować, jaki mamy w tej chwili adres domyślny tego urządzenia, czyli bramę domyślną, i wówczas wchodzimy. Ja akurat mam 192.168.1.30. Po wprowadzeniu takiego adresu w przeglądarkę mamy wówczas dostęp do zaawansowanej konfiguracji naszego urządzenia, czyli oprócz tej procedury automatyzacji możemy pobawić się również w ustawienia, w których jest szereg innych opcji. Oczywiście od takich, że możemy zmienić nazwę swojej sieci, sposób zabezpieczenia tej sieci. Możemy również dodać takie dodatkowe funkcje jak na przykład sieć dla gości, która może być zupełnie niezabezpieczona, jak również wycięta z naszej sieci lokalnej, czyli tych możliwości urządzenie w parametrach zaawansowanych dostarcza niemało. Także sama konfiguracja urządzenia z poziomu przeglądarki internetowej, robię to dlatego, że jest to metoda dla mnie bardzo wygodna i o wiele bardziej optycznie tutaj do mnie to przemawia. Oczywiście za chwilę Wam również pokażę, jak poprzez apkę, czyli kod QR, który skanujemy z pudełka, możemy również tym urządzeniami właściwie zarządzać. Tutaj, tak jak widzicie, możemy zmienić nazwę naszego urządzenia, zmienić nazwę sieci, dodać sieci, bawić się w zmianę profilu użytkownika, Hasła do samego urządzenia. Także te funkcje, które tutaj to urządzenie nam oferuje, dodatkowe oczywiście, jest myślę, że w zupełności wystarczające dla domu, dla małej firmy myślę, że też to w jakimś zakresie zda egzamin. Natomiast bardziej zaawansowane, no to już musimy poszukać trochę innych urządzeń, które poziom zabezpieczeń będzie o wiele, o wiele wyższy. Tak jak widzicie tutaj na filmie w tej chwili ja uruchamiam sieć Wi-Fi dla gości. Oczywiście mogę ją opatrzyć hasłem, mogę zrobić autowylogowanie takiego gościa na przykład po 30 minutach, godzinie, dwóch, trzech, także dla tego użytkownika wówczas ta sieć stanie się niedostępna. I tutaj te funkcje myślę, że są całkiem fajne dla kogoś, kto tak naprawdę, tak jak wspominałem, programuje tą sieć w domu lub niewielkiej firmie. Tutaj możemy również hasło dla gościa też ustawić. Jeżeli to jest jakaś instytucja, to czy też instytucja, czy jakaś firma, czy jakaś mała firma, tak jak wspomniałem, możemy to zrobić. Zaraz Wam pokażę za małą chwilę, jak ta sieć się tutaj u nas pojawi. Tutaj TP-Link, Guest, gość. I mamy, słuchajcie, na samym dole ta sieć, no akurat tutaj konfiguracja przez przeglądarkę, ale jest na samym dole ta funkcja jak najbardziej dostępna. Zapisujemy ją, niech ta funkcja sobie będzie uruchomiona. Tutaj możemy dodatkowe parametry również ustawić. Aktualizacja oprogramowania dla samych urządzeń. No wielką szkodą jest to, że język jest tylko i wyłącznie angielski. Być może w jakimś upgrade'zie oprogramowania ten język polski się pokaże. Jednak same oprogramowanie jest banalnie proste, także bardzo intuicyjne i nie wymaga jakichś specjalnych znajomości języków obcych, żeby tutaj skonfigurować, nawet dla mniej zaawansowanego użytkownika, o czym już wspominałem, że sama konfiguracja, autokonfiguracja tak naprawdę odbywa się poprzez włożenie do gniazdek i autosparowanie, te urządzonka same się widzą, a jeżeli nie chcemy nic zmieniać, to wystarczy wpisać login i hasło spod samego urządzenia. Słuchajcie, są to same plusy tego urządzenia, są przede wszystkim zakres, nie musimy kuć ścian, nie musimy przyciągać kabli. Wystarczy, że takie urządzenie wkładamy do gniazdka, ono automatycznie przesyła nam sygnał do urządzenia finalnego. Bardzo wygodne, muszę Wam tutaj spokojnie przyznać. Tutaj druga metoda, mianowicie metoda, o której Wam wspominałem chwilę wcześniej, poprzez aplikację. Przelecimy tutaj na szybko, skanujemy kod, pobieramy aplikację ze sklepu, akurat tutaj App Store, ale oczywiście może być z Google sklepu. Aplikacja nas, czy też kod QR przekieruje nas w odpowiednie miejsce, aby tą aplikację pobrać.
Ja tutaj hasło konfiguracyjne już zmieniłem, wprowadzę swoje. I tutaj, słuchajcie, jest taki myk. Aplikacja wykrywa nam te urządzenia w oddzielnej konfiguracji, czyli widzi te urządzenia tak, jakby były dwa. Urządzenie źródłowe i urządzenie docelowe. Mam na myśli tutaj, że możemy te urządzenia skonfigurować w oddzielnych parametrach. O, tutaj widzicie 334 megabity na sekundę. Obecnie taka jest prędkość zapięta między tymi urządzeniami. Całkiem przyzwoita. Myślę, że zarówno do streamingu, jak i do gier, czy też oglądania filmu na pewno nam wystarczy. I słuchajcie, tutaj akurat mamy TP-Link, łączy się z tym urządzeniem. Zróbmy jakiś speed test dla wiarygodności moich słów. Ja przechodząc już powolutku do końca tej prezentacji właściwie i bardzo szybkiej konfiguracji, mogę Was co najwyżej zachęcić do zakupu takiego urządzenia. Jest ono nieco droższe, bo w granicach około 220, 230, max 250 zł takie urządzenie dostaniecie już w sklepie, ale rozwiązuje Wasze wszelkie problemy i moim zdaniem jest zdecydowanie lepsze od jakiegokolwiek wzmacniacza, który jest dostępny na rynku. Po pierwsze, nie ograniczają to w żaden sposób sufity, stropy i tak dalej. Poza tym zasięg tego urządzenia jest do 300 metrów, tak wspomina producent. Dziękuję, że byliście ze mną w tym odcinku. Zapraszam do następnego. Mile widziana łapka w górę. Trzymajcie się. Hejka!